Czy istnieje niewyczerpane źródło czystej energii, bez emisji gazów cieplarnianych, bez długowiecznych odpadów radioaktywnych, z paliwem dostępnym niemal wszędzie? Brzmi jak marzenie ściętej głowy? A jednak fizycy od dekad gonią za właśnie takim świętym gralem energetyki. Reaktorem termojądrowym. Zamiast rozszczepiać atomy jak w dzisiejszych elektrowniach, ten reaktor łączy lekkie jądra w cięższe, dosłownie tworząc miniaturową gwiazdę tu na Ziemi, w laboratorium. Przez lata słyszeliśmy, że fuzja to technologia przyszłości, która zawsze jest trzydzieści lat przed nami. Ale co jeśli powiem wam, że coś drgnęło i to mocno? Co powiecie na to, że trzy różne niezależne firmy niemal w tym samym czasie wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłosiły, że mają gotowy, działający plan na taki właśnie reaktor nowej generacji, a dokładniej stellarator? Co więcej, zrobiły coś absolutnie niezwykłego w świecie zaawansowanych technologii. Opublikowały szczegóły swoich supernowoczesnych konstrukcji w internecie, udostępniając je właściwie każdemu. Projekty, które jeszcze niedawno były ściśle tajne, dziś są na wyciągnięcie ręki. Wystarczy połączenie z siecią, by przejrzeć plany budowy sztucznego słońca. Czy jesteśmy świadkami cichej rewolucji w wyścigu po energię przyszłości? Czy może to kolejna bańka spekulacyjna i sprytne biznesowe szachy? Zapnijcie pasy, bo zanurzamy się w fascynujący świat fuzji jądrowej i sprawdzamy, co naprawdę kryje się za tymi śmiałymi deklaracjami. Zacznijmy od podstaw. Fuzja jądrowa to proces odwrotny do tego, co dzieje się w obecnych elektrowniach jądrowych. Tam ciężkie jądra atomowe jak uran są rozbijane, czyli rozszczepiane, a w fuzji natomiast robimy coś, co robią gwiazdy. Łączymy lekkie jądra, najczęściej izotopy wodoru, jak deuter i tryt, tworząc cięższe jądro, na przykład helu. Ten proces to takie kosmiczne małżeństwo atomów. Uwalnia ogromną ilość energii, zgodnie ze słynnym równaniem Einsteina E równa się mc kwadrat. To właśnie fuzja jest silnikiem naszego Słońca i miliardów innych gwiazd we wszechświecie. Dlaczego tak bardzo chcemy odtworzyć ten proces na Ziemi? Perspektywy są oszałamiające. Po pierwsze, paliwo. Deuter można pozyskać z wody morskiej. Tryt można wytworzyć z litu. Mamy go pod dostatkiem na setki tysięcy lat. Po drugie, bezpieczeństwo. Proces fuzji nie grozi niekontrolowaną reakcją łańcuchową jak rozszczepianie albo jakimiś wybuchami wodoru, tak jak w przypadku elektrowni w Czarnobylu. Po prostu um, gaśnie i przestaje wytwarzać energię. Po trzecie, odpady radioaktywne. Powstaje bardzo mało takich odpadów, a te, które powstają, mają znacznie krótszy czas rozpadu niż odpady z obecnych elektrowni. No i wreszcie czystość. Zero emisji gazów cieplarnianych. To potencjalne rozwiązanie kryzysu klimatycznego. Brzmi idealnie, prawda? Więc gdzie tkwi haczyk, bo zawsze jest jakiś haczyk w takich idealnych rozwiązaniach. Problem leży w tym, by zmusić jądra atomowe do połączenia. Pamiętajmy, jądra mają dodatni ładunek elektryczny, a co robią ładunki jednoimienne?
Odpychają się z ogromną siłą, jak dwa magnesy zbliżane tymi samymi biegunami. To tak zwana bariera kulombowska. By pokonać to naturalne odpychanie, cząstki muszą zderzyć się z niewyobrażalną energią kinetyczną. Muszą pędzić tak szybko, że siła odpychania nie zdąży ich zatrzymać. Jedynym znanym sposobem jest podgrzanie materii do ekstremalnych temperatur, rzędu dziesiątek, a nawet setek milionów stopni Celsjusza. To wielokrotnie więcej niż w jądrze Słońca. W takich warunkach materia zmienia stan skupienia w plazmę, zjonizowany gaz, taką zupę naładowanych cząstek, czyli jąder i elektronów. No i teraz wyobraź sobie największy problem, próbę utrzymania tej ultragorącej, stumilionowej plazmy w jakimkolwiek materialnym pojemniku. No generalnie jest to niemożliwe. Żaden znany materiał nie wytrzymałby kontaktu i wszystko natychmiast by wyparowało. To jak próba trzymania słońca w szklance. I tu pojawia się genialny pomysł. Pola magnetyczne. Ponieważ plazma składa się z naładowanych cząstek, reaguje na pole magnetyczne. Można ją zamknąć w niewidzialnej magnetycznej butelce lub klatce, jak zwał, tak zwał. Silne pole magnetyczne zmusza cząstki do krążenia po wyznaczonych torach, trzymając je z dala od ścian komory reaktora. Pomysł magnetycznej klatki jest świetny, ale jego realizacja to inżynieryjny koszmar. Plazma jest niezwykle niestabilna. Nawet drobne fluktuacje w polu magnetycznym mogą sprawić, że gorąca plazma dotknie ściany, ostygnie, a w najgorszym razie uszkodzi reaktor. Utrzymanie stabilnej plazmy przez wystarczająco długi czas, by uzyskać dodatni bilans energetyczny, czyli więcej energii z fuzji niż włożonej w podgrzanie i utrzymanie plazmy, to właśnie ten święty graal, którego szukamy od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. I stąd to powiedzenie, że fuzja zawsze jest trzydzieści lat przed nami. Każdy krok naprzód odkrywa nowe, złożone problemy do rozwiązania. Przez dekady dominował jeden typ magnetycznej butelki. Tokamak. Reaktor w kształcie pączka z dziurką, czyli torusa, z relatywnie prostym w porównaniu systemem cewek magnetycznych. Ale istnieje też inny, bardziej egzotyczny koncept, czyli właśnie stellarator. To również reaktor toroidalny, ale o znacznie bardziej skomplikowanym, poskręcanym kształcie pola magnetycznego, generowanym przez fantazyjnie powyginane cewki. Ta złożoność ma jednak cel. Teoretycznie stellarator może zapewnić stabilniejszą pracę plazmy w trybie ciągłym. Tokamaki z natury działają raczej impulsowo, choć trwają oczywiście prace nad trybem ciągłym. Ciągła praca to ogromna zaleta dla przyszłej elektrowni. Nikt nie chce elektrowni, która co chwilę się wyłącza. Gdzie więc tkwił historyczny problem stellaratorów? Właśnie w tej złożoności. Przez dekady, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte po prostu brakowało mocy obliczeniowej, by precyzyjnie zaprojektować te skomplikowane pola i kształty cewek. Produkcja samych cewek była koszmarem, często przypominała pracę rzemieślniczą, formowanie ręczne według projektów. Precyzja była niska, a koszty niestety ogromne i dlatego mimo teoretycznych zalet stellaratory długo pozostawały w cieniu tokamaków.
Ale czasy się zmieniły. Nadeszła era superkomputerów, sztucznej inteligencji i zaawansowanej inżynierii materiałowej. To, co kiedyś było niemożliwe, dziś stało się właściwie rzeczywistością. Dzisiejsze komputery wspierane przez algorytmy uczenia maszynowego potrafią z niesamowitą precyzją obliczyć optymalne, choć szalenie skomplikowane kształty cewek i konfigurację pola magnetycznego, które zapewnią stabilność plazmy. Co więcej, nowoczesne techniki produkcyjne jak druk trzy D metali czy precyzyjne obrabiarki C N C pozwalają wykonać te skomplikowane elementy z wymaganą dokładnością, o której kiedyś można było jedynie pomarzyć. Dowodem na to, że stellaratory wróciły do gry, jest na przykład eksperymentalny reaktor Wendelstein siedem X w Niemczech, uruchomiony w dwa tysiące piętnastym roku. To cudo techniki z jego poskręcanymi cewkami przypominającymi dzieło sztuki nowoczesnej pokazało, że koncepcja działa. Osiągnięto w nim wysokie temperatury i długie czasy utrzymania plazmy, porównywalne, a czasem lepsze niż w tokamakach. I to w trybie ciągłym. W siedem X nie produkuje energii, bo to urządzenie badawcze oczywiście, ale udowodnił, że stellarator da się zbudować i działa zgodnie właśnie z teorią. Skoro technologia wreszcie dogoniła ambitną teorię, to pojawiło się pytanie, czy stellaratory mogą zaoferować drogę na skróty do praktycznej energii z fuzji? Czy ta kiedyś niszowa technologia może nagle wyprzedzić bardziej dojrzałe tokamaki? I tu na scenę wchodzą nasi trzej bohaterowie. W ostatnich miesiącach, wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku, aż trzy startupy ogłosiły znaczące postępy w projektowaniu i budowie stellaratorów. I zrobiły to w sposób rewolucyjny, publikując szczegóły w recenzowanych artykułach naukowych, dostępnych dla każdego. To właściwie zerwanie z taką tradycyjną ochroną know-how. A teraz przyjrzyjmy się im. Pierwsza to Theia Energy z U S A. Opublikowali projekt stellaratora z cewkami planarnymi. Co to znaczy? Zamiast super skomplikowanych, powyginanych cewek proponują użycie geometrycznie prostszych, płaskich, łatwiejszych do produkcji. No ale gdzie tutaj haczyk? Cała finezja utrzymania plazmy ma być realizowana przez zaawansowane oprogramowanie sterujące. Komputer ma na bieżąco korygować pole z prostszych cewek. Jak mówią, przenoszą ciężar z hardware'u na software. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłosili, że zbudowali i przetestowali prototyp takiej cewki, uzyskując silne pole magnetyczne ponad trzech Tesli. A to jest aż pięćdziesiąt tysięcy razy więcej niż pole magnetyczne Ziemi. Wygląda na to, że pomysł działa, a ich celem jest budowa eksperymentalnego reaktora, a upublicznienie wyników ma przyciągnąć inwestorów. Druga firma to Proxima Fusion z Niemiec. To jest właśnie startup założony przez naukowców, którzy brali udział w projekcie Wendelstein siedem X, więc mają doświadczenie. Opublikowali projekt komercyjnego stellaratora Stellaris. Jednocześnie udostępnili też kod symulacyjny na zasadach open source, którego używają do modelowania plazmy, czyli kolejny akt niezwykłej otwartości, jakby nie patrzeć. Stellaris ma być prototypem elektrowni fuzyjnej. Koncentrują się na dopracowaniu cewek i planują budowę demonstratora do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. No i chcą wykorzystać lekcje z Wendelsteina siedem X ale zbudować coś większego i wydajniejszego, no i przede wszystkim produkującego energię. Trzecia firma to Type one Energy i tutaj również z U S A. Oni ogłosili projekt Infinity dwa i tu mowa już o pilotażowej elektrowni fuzyjnej. To szczegółowy plan budowy stellaratora, który może osiągnąć moc około osiemset megawatów z fuzji, co jest poziomem porównywalnym z konwencjonalną elektrownią. Opublikowali obszerną dokumentację, czyli konkretny projekt techniczny, a nie tylko koncepcję. Planują uruchomić demonstrację elektrowni w połowie lat trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku, czyli w sumie już za około dziesięć lat, a więc nie te trzydzieści lat. Firma nawiązała już współpracę między innymi z Tennessee Valley Authority, a to sugeruje, że są naprawdę realne przygotowania do budowy tego obiektu. Mamy więc trzy firmy, trzy różne podejścia, no ale jeden wspólny mianownik. Wiara właśnie w stellaratory. I te ogłoszenia niemal jednocześnie. Przypadek? No, raczej nie sądzę. Środowisko jest małe i firmy prawdopodobnie wiedziały, że nadchodzi moment dla stellaratorów i chciały zaznaczyć swoją pozycję. No ale właśnie, dlaczego ta uderzająca otwartość? Przecież publikując plany ryzykują generalnie, że konkurencja może je wykorzystać do swoich celów. No, jednym z powodów może być chęć zdobycia zaufania inwestorów, jak już powiedziałem. Jawność pokazuje, że są solidne podstawy naukowe, no i buduje się w ten sposób wiarygodność. Ale też innym czynnikiem może być taki pewien idealizm naukowców, który no często można obserwować u ludzi pracujących w tej branży, a którzy zdają sobie sprawę z tego, że pracują nad technologią, która potencjalnie może zmienić świat. No i chcą się tymi postępami podzielić. Może wierzą, że współpraca przyspieszy tak naprawdę osiągnięcie celu dla dobra ludzkości i też dla dobra ich projektów, jakby nie patrzeć. A może jesteśmy świadkami narodzin ery open source'owej fuzji. No i kiedyś dostęp do planów reaktora wymagał tajnych uprawnień, a dziś wystarczy internet. Generalnie, niezależnie od motywacji, jaka nimi powoduje, jedno jest pewne. Rywalizacja o energię termojądrową wchodzi w nową, ekscytującą fazę. Tokamaki, które przez lata wiodły prym, jak na przykład międzynarodowy gigant ITER, no wciąż oczywiście są rozwijane. Zresztą to dobrze mieć różne koncepcje i różne możliwości, ale obok nich pojawił się silny, dynamiczny konkurent, czyli właśnie stellaratory, napędzane przez zwinne startupy i nowe technologie. Stellaratory oferują potencjalnie rozwiązania problemów tokamaków, jak na przykład stabilność pracy, czy też praca ciągła. Ale same też wciąż muszą udowodnić kluczową rzecz, czyli zdolność do osiągnięcia dodatniego bilansu energetycznego na skalę komercyjną. I to zakładając wszystkie podłączone do nich elementy. Na razie mamy obiecujące projekty, no ale żaden z tych nowych reaktorów jeszcze nie działa i nie produkuje energii netto. Mimo to fakt, że trzy niezależne firmy niemal jednocześnie ogłaszają tak zaawansowane plany, sugeruje, że przełom jest raczej bliżej niż myślimy. Być może to właśnie stellarator nowej generacji jako pierwszy utrzyma stabilną, samopodtrzymującą się, co jest ważne, reakcję fuzji. A może Tokamaki jeszcze nas zaskoczą? Sytuacja przypomina nieco wyścig kosmiczny, kiedy do rywalizacji państw dołączyły prywatne firmy jak SpaceX czy Blue Origin i tempo innowacji wystrzeliło wręcz w górę. No i właśnie, czy podobny scenariusz czeka nas w energetyce fuzyjnej? Pożyjemy, zobaczymy, ale póki co trzymajmy kciuki, bo stawka tego wyścigu jest ogromna. Zabawmy się w proroków i w komentarzach dajcie znać, który z typów tych reaktorów przyszłości będzie tym, który będzie zaopatrywał nas w prąd. Tokamaki czy stellaratory, a może coś jeszcze innego. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się i cześć.